Dobra. Uciekł mi byk się z tego i muszę iść go złapać.
Walej.
Nie, może by cię pędził?
O kurczę, no to może być ciężko, bo popędził. No.
Dobra. Jesteś gotowy, czy się boisz?
Jestem gotowy.
Masz bolec? Nie masz?
Nie mam. Mam to taki. Ale nie wiem, czy on dobry będzie, co?
Ho, ho, ho.
Tu masz zawleczkę.
Dobra, to inaczej ci zapnę, czekaj.
No i witamy was w kolejnym odcinku. Zobaczcie, przeciąganie 60. To na dół też.
Jaki bieg?
<laughs> Tu możesz nawet na piątce, to k***a nie zgaśnie na lodzie.
Nie ma znaczenia. Dobra, obojętnie, wszystkie chwyty dozwolone. No jak krzyknę. Jak krzyknę start.
Naciągniemy.
Dobra, mamy? Biegi zapięte. Uwaga, 3, 2.
O. Idzie!
Sprzęgło nie skleiło, dobra, uwaga.
Czekaj, no.
Mamy? 3, 2, 1, start!
Dobra?
Ale mam pierwszą wygraną, mam!
Tak,
Przedni napęd, bo jak nic.
nie!
Nie?
Na pierwszym razem sprzęgło nie skleiło. W ogóle nie ruszył w ogóle, nie?
Nie ruszył w ogóle, no. Tylko hamulce go trzyma.
Ale faktem wygrałeś.
1-1 na razie.
Jest!
A ty z jakiej z czwóry?
Trójki.
Z trójki, a z piątki.
A Rafał mówi, że z piątki wrzucił. Lepsze z trzech. Dobra, jeszcze raz. Adrian!
Dawaj sanki, kury ci robimy.
Czy nagrywało? Akcja jak ta lala. Pierwszy raz się udało, ale później troszeczkę ciężko miała.
Czekaj, jeszcze.
Jest jednak tona różnicy wagowo. Waga ciężka, a mój waga piórkowa.
Spokojnie, nie poznasz go za miesiąc. Dziadzio to w ogóle go nie pozna. Jeszcze go na czerwono przemaluje.
A ja właśnie już z piątki na czwórkę już nie chciał złapać.
Bo jak to wtedy...
I teraz dopiero z trójki i już szedł. Ale ten, widać aż przypaliło, kopcia się kopciło.
No.
Jest cięższa, nie?
No, to na
No tak, no.
To dużo daje.
pewno.
No i szersze opony też, nie?
No.
No.
Tak się mówi, nie?
Ale myślałem, że trochę mam popuszczone powietrze, że trochę lepiej będzie szła, a jednak kurde nie.
Przygotował się, kurde, po cichaczu nic nie mówił.
No. Oni pytają się, czemu tak mało powietrza masz? A, zobaczycie chłopaki, o co chodzi.
Zwłaszcza z przodu.
No.
Tylko półosiek nie ma jeszcze.
No.
No co, wjeżdżamy, nie?
No.
Adrian! Czekaj! Trochę bliżej tu. Dobra, no.
Elegancko. Będzie rozbierane, będzie rozbierane.
No to co? Słuchajcie, stało się. Słuchajcie, stało się. Joker przywiózł nam 60, także... No podejrzewam, że już blisko 3000 było, nie?
No.
Bo aż już słychać wtedy taki jęk, nie?
Kurde. Jest, przyczepność jest lepsza.
Mhm.
Skleił to, że nie ruszy.
Bo tu ty masz na... Ty masz jeszcze na sprężynkach, nie? Sprzęgło.
No normalnie mam, tak?
No, a tu już jest słoneczko te, nie?
Aha, normalnie słoneczką.
Znaczy...
No, żeby ruszyć, no to kto wpina, nie? No nikt mądry.
<laughs> Nie da rady.
Dla jaj było.
No.
Sprawdzenie przed remontem.
Ale walczyłeś, ja widziałem po twojej minie, walkowałeś ile się dało.
Nie, mówię, jak? Nie może!
A tu wcześniej
Tak.
Nie, po prostu.
widziałem blokada, stał na ten, blokadę próbował.
No! Gaz ręczny, blokada, cyk!
A ja blokada, tylko pyk.
No!
Biegnie
Elektrycznie.
A u mnie blokada nie
Siłownik gazowy załącza, nie?
i trzyma.
działa, mi się wydaje.
A.
Bo miliona dwa?
Bo to jest 60.
Mieliła, mieliła.
Ty,
Na dwa.
No.
No, na dwa, no.
nie zwróciłem uwagi.
Mhm.
No.
No ale opony ciepłe.
No ciepłe, no przecież się normalnie.
Dostały jazzu.
Na tor teraz mogłem iść, rozgrzany jak w formule.
To ja mam.
Bo dobra, schodzi.
No jak ten, jak slick tak się zrobi.
Schodzi, no.
To maleństwo, zobaczysz co to będzie założone, to będzie szok.
Miękko. Mogłem jeszcze spuścić powietrza. Pytali się, po co tak mało powietrza? Chłopaki.
0,2.
Albo żeby jakaś laska na masce usiadła.
Nie?
O.
Kończymy, nie? Idziemy.
Kończymy, już się robi ciemno i tak się udało za widoku.
No, fajnie, nie?
Fajnie, no.
Chłopaki laweciarze też w porządku, nie?
Dobra, tylko...
Super goście, pozytywni tacy strasznie. Ten, się cieszyli, już się przejechali naszym, mówią, że tylko w internecie widzieli, no.
Tak?
A, to maska zajdzie bez problemu. No, no to super.
Mam maskę osobno, nie?
To zaraz ściągamy i... Zaraz.
Tu już zaraz będzie rozebrane pół.
Maskę masz tutaj na 4 śruby, tak naprawdę się trzyma.
No, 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 widzę właśnie, super.
No tak lata, widzisz, bo... Dobrze jest.
Tak jest, dobra.
Tak ma być.
To co, zamykamy wrota?
Tak.
Niech się grzeje, nie?
I co, będziesz wymieniał koła?
Ja sobie będę wymieniał koła.
Wsyp ten ekogroszek.
Takiego kilometr?
Ej, dawaj, nagrzej.
No bo kupiłem tydzień temu. Mówię, coś mi się tak źle jeździ. Patrzę, a letnie. Mówię, a co?
A co jest to?
Nie, bo ten, sprzedałem tamtego Forda, nie?
Na letni.
I kupiłem taką Hondę FRV, nie?
Ale nisko siedzi.
No, bo ona jest zglebiona trochę, nie?
Niziutka, no.
I ma letnie opony, nie? I Rafał to miał od swojego CRZ-a, takie od Mazdy kiedyś. No ale lepsza taka zimówka byle jaka niż letnia opona, nie?
To jeszcze pójdą, no.
Mhm.
Sprzedał Mondeo i...
Sprzedałem Mondeo, tak się dorobiłem, że musiałem do tego dołożyć. No ale to zawsze tak jest, nie? Są trzy miejsca.
Do przodu są trzy fotela jeździłem taką furką cioci.
Z przodu są trzy miejsca i tu normalnie od tamtej strony pokażę.
To jest jak multiplum, nie?
To jest multipla, no. Tu ma taki ten i jak tak przewrócisz siedzenie, to masz taki podłokietnik.
To jest.
Elegancki, nie?
Pokrewniona z Fiatem
Bo jestem muzykiem i w orkiestrze mam takiego pana Rysia, może ogląda to pozdrowionka, który jest już na emeryturce i wędzi pyszne rybki. Zobaczcie.
Ja pierdolę.
O, węgorzyk.
Węgorz, jesiotr, tu mamy makrelkę i pstrągi, a to jest schab, nie?
Uuu.
Że co?
Tak.
60 tyle zazna świata za życia, nie?
Jo, nie?
Tyle modyfikacji.
No i dzisiaj.
Tyle modyfikacji, tyle przejazdów.
Pozna świata, nie?
No, w tą i z powrotem, nie? Ona więcej jeździ na lawecie niż przepracuje w polu.
<laughs> To na pewno.
Mi się tak wydaje.
No ale u was to też robi sporo, nie?
No, <laughs> 100 motogodzin dopiero zrobiła, nie? No przy samym talerzowaniu. Jedynie, no 70 przy talerzowaniu. Tą 3-metrową talerzówką.
<laughs> To miała ciężkie te 70 motogodzin.
No. Ale ten to wyszedł. Perełka, nie? Bo to już masz... No.
Ten też by wyszedł.
Mi jeszcze ta lekka jest, nie? Nie ma tej przekazania mocy.
Dobra, co?
Idziemy.
Do roboty, nie?
Jo.
Siema.
Siema, siema. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku już jutro. Na razie, cześć. Swoje rejony, nie? Wtedy ja, ten, żeby ja to zapłacę, nie? Żeby po prostu był już przygotowany. Trzy pokoje? Nie, no w jednym pokoju, nie?
Tak, mam pościelone.
Tylko trzy łóżka, nie? Po chuj mamy trzy pokoje. Jeden pokój, trzy łóżka, nie?
I stopery dla was w komplecie, bo ja głośno chrapie.
Tak?
Wy mi nie będziecie przeszkadzać, nie?
W kawce to teraz mam tyle siły, że... Nie, Adrianek?
A, tu się nakrętka odkręciła.
Dobra kawka była?
Od drgań.
Kawkę? Muszę odpracować.
Widzisz? Powinno być do końca.
No. Dobra kawka.
Znaczy no, w sensie ośkę twoją.
I zaraz pakujemy do
O, firmowa? Nie, daj, daj.
Te są chyba gorsze. Chłopaki, kto się zna na słowach?
No bo ta rączka, wiesz, ona się wyrwa. No i teraz.
Dobra. Dobra, poczekaj. Ja mogę... Nie stawiaj, nie stawiaj.
Na buta wezmę. Na nogę biorę, dawaj.
Masz?
No na nogę.
Dobra.
Powoli
Jak tam?
Powoli do przodu, nie? Chłopaki działają, my tylko od nagrań specjalnych.
Dokładnie.
Także dobrze jest. Tak to można robić, nie? Ale zimno nam będzie, bo widzisz, oni się rozgrzeją chociaż.
Dokładnie.
Butniki zostają, bo to i wychodzi cały przód, nie?
Tak, tak, tak.
O, już taki kolor miał <laughs> wcześniej, ale pomalowaliśmy na siwo.
Patryk ma. Aha, dobra, poczekaj.
Wiesz, tak samo wkładane, nie?
Aha, a tak to w sumie jo.
Czekaj. Tak, o. Później będzie wiadomo, jak to wkładać, nie?
Będzie wiadomo, jak były układane.
Bo one są pomalowane.
No to nie przekręcają.
To będzie inna śruba, jo? Jedna.
No.
Ale nisko, co?
Rafał, zobacz, to jest lipa.
Słabo jest.
To jest wszystko, nie?
Tak, tak.
Nie, to więcej, no, może trochę więcej tego jest.
No ty masz jeszcze ten, nagrzewnicy, nie? To coś tam więcej jest.
No, mówię, dycha razem w całości.
Ale właśnie to jest to na... To jest patrz.
Jak zrobiłeś przepinkę przy przeciąganiu, to się...
Na tym pasku możesz przekręcić, nie? A u mnie jak złapiesz za wentylator, to wał się obraca, nie? Na tym pasku, nie?
Słychać biedę.
<laughs>
Piszczy aż tak.
O, hu, hu.
Poszło coś.
Puściła?
Nie no, klucze nam popsuje, ja nie wiem.
Nie o tym 24?
Weź nie. Puściła. Breszkę masz?
Akurat kiedy chcesz nagrywać, to hałasuje, co nie?
Breszką.
Tak. Nie, chłopaki nie szanują naszej pracy. Moment mamy.
Tylko spokojnie. Bez stresu. Wszystko na spokojnie, ja wiem.
Z wesela, słuchajcie, 100 butelek wódki mi zostało.
To ile ty miałeś gości, że aż
Pustych?
Miałem zaproszonych 209 osób, a przyszło 129.
kupiłeś? Ja pierdzielę. O to mega dużo.
Z czego połowa niepijących.
Ale był drink bar.
Aha.
A, to tam połowa.
I łychy tam było dużo, jakichś aperoli, takich rzeczy. Więc teraz już tak ludzie wódki nie piją, bardziej te właśnie drinki coś, nie?
Kolorowe, tak, to kobiety to wszystkie tam przy...
No, więc będzie na chrzciny, będzie na 30.
A wódka to była dobra lokata, bo mocno podrożała, więc...
I w grudniu kupiłem przed podwyżką akcyzy.
No, w tamtych czasach jak produkował, to jeszcze bym pomyślał, nie o tych rzeczach. Załóżmy, wypuściłby 40 i po 40 powinno być już coś takiego, nie?
Naprawdę, że...
Coś bardziej technologicznego, wiesz, nie tego. I ten przedni napęd, który robi taką robotę.
No to ale przedni napęd zobaczcie, da się przeszczepić czegokolwiek, wystarczyło właśnie w Ursusie i ona działa, w 60 możesz stawać na tej i...
No, 60 ma słabą zasadę.
Nie oceniłbym tego tak.
No oczkowym możesz.
Także no...
Każdy detal, nie?
Nawet słuchaj, jak otworzysz
Nie poszło.
drzwiczki.
Ale czekaj, Rafał, może jak stuknie
Zbiornik paliwa też przekupiony.
To jest za 15 zł kupiony zbiornik od jakiegoś busa.
w dół.
I jeszcze był tam lekko przygrzany, że... No grubo, grubo.
Grubo.
O! Chyba poszło.
Poszło, poszło. O, idzie, jest nasze.
Myślę, że na obecną chwilę chyba naj...
Aż sorry, no.
Dobra, ja tu muszę iść, bo za nami jest.
O!
O, jeden.
Dobra, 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 dobrze idzie.
Siła, masa, mozzarella, nie?
O, zobacz.
Ale to...
Dokręcimy i znowu powrót. Tu. No i teraz pójdzie lekko.
A się zgrzała szmata. Za tobą.
Co?
Nie nadążam obracać.
Ściąga to pneumatyczny ściągać.
Nie.
Nowe to jest.
To jest, panowie, praca zespołowa. Gdyby nie ja i Słomek, to byście w ogóle nie dali rady tego wyciągnąć.
W ogóle by to
Brygada Rogala.
Dobrze nas motywujecie.
nie
Dwóch robi,
Dokładnie.
udało.
dwóch się opier.
Dobra, podnoszę.
Ale.
Dobra, chłopaki ogarnęli, już nie ma przodka. Ja nie zdążyłem nagrać, bo się spieszyłem, bo się przebieram, bo moja żona już się piekli, że mam wracać do domu.
Jestem już zmęczony.
Stęskniła za mną.
Wracam dziś do żony.
Wiadomo, że nie jest na sprzedaż, nie?
Aha.
Ale myślę, że
O.
no to 100 tysięcy to może dopiero. Do tokarza jedziesz? Do pana Janusza?
No zobaczę, zadzwonię.
O! Nie jest, nie, to jest nie lekkie.
Dobra, połóżcie na razie byle gdzie i...
To na dół?
Dobra.
Dobra.
Spornik odjęty. Co, Adrianek, narobiłeś hałasu w Tomisławicach i odjeżdżasz.
No. Tak jest, na ten moment kończymy. Rafał sobie tutaj już będzie działał. Pomogliśmy mu trochę tutaj ze ściągnięciem. Co i jak, nie?
Tak jest.
Mamy zdemontowany tutaj do stanu takiego, że to dajemy gdzie? Do toczenia dajesz, tak?
Żeby tulejkę dorobić.
Tak, no tulejkę trzeba dorobić, tak.
Tulej. A Rafał już sobie będzie z powrotem to wszystko składał. Możecie zobaczyć u niego, jak ta robota idzie.
Rafcio, to ci telefon dokłada na szafkę.
Dobra, jest zrobione.
Tak jest.
Przebieram się, nie?
No pewnie.
Dobra, lecę. Do następnego.
Jak będziesz na rejonie, to wpadnij na kawę.
Trzymaj się.
No, pewnie. O, tak. Ten pierwszy?
To może jakieś pożegnanko?
Kończymy odcinek na dzisiaj. Dzięki bardzo za oglądanie. Możecie zobaczyć u chłopaków na kanale, jak ta modernizacja przebiega.
Damian Wojciechowski jest Adriana?
Tak, no, ziemniaczki tam zrobię.
Zbijamy się, jedziemy teraz do Kalisza.
Kolegowałem się, może z puzonistą.
Teraz w Solanie jest, No widzisz, nawet nie wiedziałem, że...
Już będziecie wiedzieć niedługo do kogo konkretnego gościa. Na razie, trzymajcie się, cześć.
A Szymon Kołodziej?
Witamy Was w hotelu. Tutaj sobie rozgościliśmy się w pięknym pomieszczeniu i <laughs> witam się.
Siemano, mamy rano. Stawka pewnie, że tak.
Zobaczcie.
Stojaczek.
<laughs> To Jaczek ala Słomek.
A jak?